Pieniądze to temat rzeka. Bardzo często pojawia się on w trakcie sesji ustawieniowych. I to, ile potrafimy nałożyć obciążenia na nie, takiego obciążenia energetycznego, poprzez przekonania własne, poprzez pryzmat, e, przez oczy, którymi patrzymy na pieniądze. Mogą to być oczy na przykład naszej mamy. I te pieniądze, które do nas przychodzą albo nie przychodzą, to mogą być pieniądze mamy. Ona tak widziała. To były jej pieniądze. Albo jakiegoś wykluczonego przodka, albo jeszcze kogoś innego, być może spoza rodziny. Czasem jest to temat z innego życia. Tak zwany temat karmiczny, gdzie pieniądze były jakieś i nam się dziś wydaje, że jest tak samo. I tutaj chodzi o to, żeby popatrzeć na pieniądze tu, z tego życia, tu i teraz. I zobaczyć je w prawdzie. Co my tam o nich sobie myślimy. Co my czujemy do pieniędzy. I rozpracować te tematy.